Ksiądz Kazimierz Wójciak, pijar, urodzony w Polsce w Rabce w pięćdziesiątym trzecim roku, w rodzinie bardzo katolickiej ze strony mamy i taty. I jako dzieci rodzice nas prowadzali na pielgrzymki do Kalwarii Zebrzydowskiej, potem na Jasną Górę, także w te miejsca maryjne. No i oczywiście w domu maj była śpiewana majówka, chodziliśmy pod krzyż na wiosce, czy jak nie dało się, to w domu zawsze po prostu różaniec i tak dalej. Kiedy wstąpiłem do seminarium, do księży pijarów, to będąc klerykiem, chodziłem na piesze pielgrzymki z Warszawy do Częstochowy. Później też jako kapłan chodziłem z, właśnie z Warszawy, prowadziłem już wtedy grupy z Warszawy, z Krakowa. To takie było zakorzenienie oddania się Matce Bożej, że po prostu przez życie z Maryją. Kiedy przyszedł stan wojenny w Polsce, pracowałem wtedy w Łowiczu. Na prośbę księdza kardynała w Warszawie. Och, Boże, uciekło mi. Zostałem kapelanem internowanych. To była bardzo trudna praca dla młodego kapłana. Cóż, ja miałem półtora roku kapłaństwa. Prawa nie znałem, co mi wolno, co nie wolno i tak dalej. Ale zawsze modliłem się do Matki Bożej i prosiłem, klęczałem przed obrazem Jezu, ufam Tobie, aby wypełnić to, czego oczekują ode mnie internowani. Było masę różnych sytuacji, gdzie po prostu nie wolno nam było wynosić grypsów. Ja podpisałem dokument, że jeżeli znajdą gryps przy mnie, to znaczy liścik na mały do rodziny, czy do tego, to jest od roku do dziesięciu lat więzienia. Proszę wyobrazić, że wynosiliśmy te grypsy, nieraz by pełne kieszenie.
I wtedy nie kontrolowali. Parę razy szedłem, kiedy nie miałem nic. Tam cztery bramy, wychodzę, już ostatnia, naczelnik wzywa księdza. Doniesiono, że ksiądz ma grypsy. I rewizja. Oczywiście kieszenie sutanny, spodni. Pytam, czy dalej się mam rozbierać? I wtedy nadawałem niesamowicie na to wszystko. Ale przeżyłem takie coś. Nie wolno nam się było kontaktować. Nie wiem z jakiego powodu, jak byłem w Niepokalanowie, kupiłem pięćset medalików, miałem u siebie. To był sam początek internowania. Właśnie ksiądz kardynał Glemp przysłał posłańca, kapłana z Warszawy, żebym policzył, ile jest internowanych w więzieniu. Hm, jak to zrobić? Nie wszyscy wychodzą na mszę świętą, mnie jest rozmawiać nie wolno. Msza święta jest podzielona na dwie części. Jedna część jest jedną godzinę na mszy, odchodzą, przychodzą drudzy w takim łączniku. Uklękłem, mówię, Panie Jezu, dałeś mi takie do rozgryzienia orzech, pomóż mi. I przychodzi myśl, przecież masz medaliki. Weź medaliki ze sobą, masz ich pięćset. I będziesz rozdawał każdemu. Przyszedłem do naczelnika i panie naczelniku, prosili mnie o medaliki, mam tu medaliki, chcę im rozdać. Czy ksiądz zwariował? To będzie szum. Nie, panie naczelniku, zrobimy to kulturalnie. Kończy się msza święta, jeden z celi ma zostać. I więc jeden. I podchodzi tylko do mnie. Ilu was w celi? Piętnastu. Ilu was w celi? Trzynastu. Ilu was w celi? Czternastu, nie? I tak rozdawałem na wszystkie cele. Szybko potem schowałem, wróciłem do domu, przeliczyłem, ile mi zostało. Brakło mi dwieście cztery. No i umówionym szyfrem, telefonem zadzwoniłem, że dwieście cztery yy, osoby. I tak policzyłem, jaka jest opieka Matki Bożej. Wróciłem z Łowicza do Krakowa, pracowałem w Krakowie, dalej wśród internowanych, to znaczy to już było stan wojenny, pomoc dla internowanych była. To się skończyło, zostałem proboszczem w Warszawie. I wtedy była możliwość wyjazdu na Białoruś pomocy. To był osiemdziesiąty ósmy rok. Się otworzyła możliwość pomocy księży z Polski na Białoruś. I nasi księża pojechali, tam wygłosili rekolekcje w osiemdziesiątym dziewiątym roku w, na wiosnę, na Wielkanoc. Potem pojechał, potem wrócili i przychodzi lato, lipiec. Ja wróciłem z pielgrzymki.
Prowincjał wyjechał na e, kapitułę do Rzymu, a najstarszy asystent mówi, czy ty nie masz przypadkiem zaproszenia, bo można było wjechać na Białoruś tylko po zaproszeniu stamtąd. Ja mówię, mam zaproszenie. No to pojedziesz na miesiąc do Lidy, bo tam musisz pomóc. Chcąc, nie chcąc, musiałem wrócić szybko do Warszawy, zrezygnować z reszty urlopu i pojechałem do Lidy. Do pracy tam na miesiąc. No to, to tego się nie opowie, co ja tam przeszłem. Setki, setki spowiedzi. Codziennie trzy cztery msze święte i tak dalej. Udzielania Komunii Świętej, przygotowanie trzystu dzieci do Komunii Świętej, do pierwszej Komunii Świętej w ciągu miesiąca i czterysta pięćdziesiąt osób do bierzmowania. I to w przeciągu jednego miesiąca. Wróciłem, no znów z zaproszeniem, że będziemy tak jeździć co trzy miesiące. Przyjechałem do Polski z zaproszeniem w październiku i zostałem na Białorusi dziewiętnaście lat. Miałem jechać na trzy miesiące, a to zostało dziewiętnaście lat. Do czego ja to zmierzam? Byłem jako pierwszym kapłanem, który otrzymał pozwolenie do pracy w Sowieckim Sojuzie. Oficjalnie. I dopiero w dziewięćdziesiątym roku, w styczniu ja dostałem, luty, marzec, już było osiemdziesięciu zarejestrowanych. I to jest początek e, rozwoju na nowo Kościoła na wschodzie. Bo to jest nie tylko Białoruś, to jest Białoruś, Ukraina, to jest Rosja yy, i tak dalej, bo tu nie było. I dlatego też w, we wrześniu, pierwszego września dziewięćdziesiątego roku powstało seminarium w Grodnie. I wtedy rok dziewięćdziesiąty wywarł na mnie niesamowite, do dnia dzisiejszego po prostu takie głębokie przeżycia. Ponieważ nie było tygodnia, żeby do Szczuczyna, gdzie pracowałem, nie przyjechała jakaś rodzina z dalekiej Rosji. To tysiąc kilometrów, półtora. Miałem trzy tysiące kilometrów jechali. Na tydzień przyjeżdżali. Czy był pogrzeb, czy jakaś inna msza, byli cały dzień w kościele. Trzeba ich było wyspowiadać, trzeba było ochrzcić, trzeba było im mszę odprawić. Zabierali z sobą książeczki, to były polskie słowa ruskimi bukwami pisane. W Wilnie to siostry drukowały, na maszynkach pieczętowały po prostu różańce, krzyżyki, obrazki. To zakupywali, żegnali się ze łzami i mówią tak: proszę ojca, jak uzbieramy pieniędzy, uzbieramy, to może za rok, za półtora znów przyjedziemy, żebyśmy tu przynajmniej tydzień pobyli.
I to było takie, cały czas mnie to prześladowało, że są ludzie daleko na terenie Rosji, Ukrainy, gdzie nie ma kapłana, gdzie nie ma po prostu gdzie się pomodlić, nie ma, no, nie ma żadnej posługi duszpasterskiej. Jak oni pragną tego kapłana. I tak przepracowałem dziewiętnaście lat i sobie myślałem, Boże, jakby była tylko możliwość, to ja bym chciał pojechać jeszcze dalej od granicy i w taką niewielką wspólnotę tych ludzi wejść i być razem z nimi. Nieść im tego Pana Boga, za którym oni tak tęsknią. I tak się stało, że zjechałem w lutym z Białorusi dwa tysiące ósmego roku, a już dwudziestego ósmego sierpnia tegoż samego roku otrzymałem od księdza biskupa Bronisława Biernackiego nominację na Oczaków. Początek był taki, przychodziło osiem, dziesięć osób na mszę świętą, starszych. No, Panie Jezu, co dałeś, to będzie. I kiedy, tego nie zapomnę do końca życia, kiedy było poświęcenie naszej kaplicy z garażu, biskup przyjechał Bronisław, było siedmiu mężczyzn starszych i kobiety. Jeszcze były miejsca wolne. Ale co mi uderzyło? Że wszyscy płakali. Te chłopy tak płakali niesamowicie po prostu i to było jakimś dla mnie, no dziwnie, tego nie mogłem pojąć, zrozumieć. Odbyła się uroczystość, no nic tam żeśmy się gromadzili. Z początku wystarczyła kapliczka. Jesienią, czy to było nas za rok, wieczorem odwożę po prostu babcię Berezę i dziadka Berezę na wioskę do Czarnomorki i pytam się, dziadek, a ty mi powiesz, czemu wyście tak płakali strasznie, jak było poświęcenie tego, tej kapliczki, no nazwijmy kościoła parafialnego i tak dalej. Mężczyźni, to mnie uderzało i to, to cały czas mnie nurtowało. A dziadek siedzi w samochodzie obok mnie w przodzie i tak mi palcem przed nosem. A ciec, a czy ty mnie pojmiesz? Czy ty mnie pojmiesz? Ja mówię, postaram się. I opowiada. Mówi, my z Chmielnickiego pochodzimy z małżonką, tam zawsze chodziliśmy do kościoła, tam zawsze pierwsze piątki, tam po prostu tak jak potrzeba było. No, ale potem Czarnobyl, za chlebem wyjechaliśmy tu nad morze, Czarnomorka. Szukamy kościoła w Odessie.
No to do Odessy, do kościoła. Mówi, latem. No to było bardzo dobrze, bo chodził e, statek taki szybki po prostu, Oczaków, Odessa. Ale później już jesień, zima nie było. To mówi, wstawaliśmy o trzeciej rano, nakarmiliśmy na cały dzień krowy, świnkom tam do porządnie da. Sześć kilometrów szli na nogach na autobus w Oczakowie. Piąta dwadzieścia autobus był. Wsiadali w autobus, przyjeżdżali do Odessy i z, w Odessie dostawali się albo piechotą, albo tramwajem do kościoła Świętego Piotra. I potem był powrót. I wracaliśmy późno, bo to już jesień, to późno, wieczór, z małżonką, zmordowani. I tak żeśmy rozmawiali. Czy kiedyś dożyjemy czasu, że w Oczakowie będzie kościół, że będzie swój ksiądz, że będziemy mogli pójść do kościoła, kiedy my zechcemy, czy nam zdrowie pozwoli, czy nie. I tu nagle mamy księdza, mamy kościółek, mamy tabernakulum, mamy Pana Jezusa, mamy to wszystko, cośmy dziesiątki lat modlili się i prosili. I chcieliśmy, żeby to było i Pan Bóg nam to wszystko dał. Dziadzio Bereza zmarł, jego żonka żyje, a więc to są świadkowie, z którymi po prostu jeszcze się spotykamy, którzy jeszcze nie odeszli. Tak jak i pani Nela, jak i to ona była tą całą, która stworzyła parafię Oczaków. No i tutaj Chrystusowcy przyjeżdżali do Oczakowa i w dwa tysiące siódmym roku zarejestrowali parafię pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej. Jak ja tu przyszedłem w dwa tysiące ósmym roku, no to aż mnie tak troszeczkę, gdzie tak daleko od granicy, tysiąc kilometrów i jest parafia pod wezwaniem Matki Bożej Częstochowskiej nad Czarnym Morzem. No i tak jak żeśmy już powstał ten kościółek, zaczęli się modlić, przychodzić, bo przychodziło ponad osiemdziesiąt osób z dzieci. I ja mówię, jak tak, no to trzeba będzie zacząć budowę kościoła, bo będzie dla kogo. I w taki sposób powstała idea budowy kościoła. I jeszcze nie, to jest to idea budowy kościoła. Roku w dwa tysiące dziesiątym ksiądz biskup Bronisław i mówi, tu w Oczakowie powinno być wybudowany kościół sanktuarium Matki Bożej Częstochowskiej. Ja to powiedziałem do księdza prowincjała. No, Ja mówię, musimy coś myśleć. I wtedy też powiedziałem tam moi znajomi w Krakowie, słuchajcie, tam mamy ten obraz, który pani Nela kupiła, to olejodruk, taki skromniutki po prostu i tak dalej. No trzeba do kościoła jakiś ładny obraz, coś ładnego Matki Bożej Częstochowskiej. I ta pani Małgorzata e, pracuje z, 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 z emerytami e, z wojsk A K w Polsce i z, razem z nią wtedy pracował rodzony brat przeora Jasnej Góry. No i ona to załatwiła. Na Jasnej Górze tą kopię, to jest piękna kopia e, Matki Bożej Częstochowskiej z sygnaturą z tyłu, także to nie jest takie mazidełko, e, dla Oczakowa. I myśmy w dwa tysiące dziewiątym roku jeździli do Oczakowa, z Oczakowa do, e, na Jasną Górę, przepraszam, w dziesiątym, w dziesiątym na Jasną Górę. Tam otrzymaliśmy kopię, tam została poświęcona, delegacja ją przywiozła do Oczakowa. No i tak zaczęły się potem starania o budowę kościoła i w przeciągu trzech lat wybudowaliśmy ten kościół, wykończyli. No to było po prostu bardzo szybko. I powiem to, co i pani Nela powiedziała. Jeździłem do Polski zbierać, prosić. Co miesiąc, co półtora byłem w Polsce. Ale bardzo często było tak, że telefony otrzymuję w Oczakowie. Kazimierz, przyjeżdżaj, bo masz umówioną super parafię. Kazimierz, przyjeżdżaj, nie? No to jechałem po prostu. Nie ja prosiłem, tylko dzwoniono po mnie, żeby przyjechać, żeby po prostu budować ten kościół. I muszę powiedzieć, że ofiary były niesamowite. Bo potem jak żeśmy liczyli z proboszczami, to zawsze było trzy cztery razy więcej, jak oni zbierali w niedzielę, a ja stałem przed kościołem. A ja nic specjalnego nie mówiłem. Prosto. Ale od samego początku z moimi parafianami zapoczątkowaliśmy, że w każde święta i niedzielę odmawiamy cztery części różańca w intencji tych, którzy składają ofiary na budowę. A ja codziennie cztery części różańca. Już tyle lat odmawiam codziennie cztery części różańca. Właśnie w tej intencji.
I dlatego też Pan Bóg, Matka Boża wybrali sobie to miejsce, pomogli. Wykończyliśmy. Jest sanktuarium. Przed pandemią, przed pandemią, lato, przez ten kościół, czerwiec, lipiec, sierpień, przewinęło się przeszło sześćset dzieci i młodzieży z Ukrainy. Lipiec to była msza w pół do ósmej, o ósmej, o dwunastej, o pierwszej i później, bo grupy tak odprawiały po prostu, a, a wieczorem adoracje i tak dalej. I potem przyszła pandemia, to się przerwało. Ale ja mówię, to miejsce jest takie dla młodych ludzi, aby odzyskiwali wiarę, aby po prostu szukać Boga, odnajdywać dobro, miłość. I tyle mogę powiedzieć.